Witam Państwa. W dniu dzisiejszym wykonaliśmy w naszej klinice szereg zabiegów, czy serię zabiegów biopsji fuzyjnej przezkroczowej prostaty. Jest to najdokładniejsza obecnie forma diagnostyki raka prostaty. Polega ona na wykonaniu biopsji, czyli pobrania próbek z gruczołu krokowego z miejsc podejrzanych o nowotwór. Nowością jest to, że nie wykonujemy biopsji pobierając z różnych miejsc prostaty niejako na ślepo wycinków, tylko kierujemy się obrazem rezonansu magnetycznego, który nakładany jest na obraz ultrasonografu, który jest w stanie ten obraz przetworzyć i nałożyć obydwa badania na siebie. Dzięki temu uzyskujemy bardzo precyzyjne wiadomości o tym, w którym miejscu znajduje się zmiana podejrzana o nowotwór i jesteśmy w stanie pobrać bardzo precyzyjne wycinki z, dokładnie z tych zmian, bo czasami są to liczniejsze zmiany, do badania histopatologicznego. Wykorzystujemy w naszej klinice sprzęt Koelisa. Jest to sprzęt amerykańskiej firmy, wykorzystywany, wydaje się, w jedynym miejscu na razie na Pomorzu, o największej dokładności co do pobierania tych wycinków z gruczołu krokowego. Zabieg biopsji gruczołu krokowego przezkroczowej wykonywany jest w znieczuleniu miejscowym. Igła wprowadzana jest przez krocze, przez skórę krocza, omijając, tak jak to dotychczas było, biopsję przez odbytniczą, samą odbytnicę. Powoduje to mniejsze ryzyko zakażeń w przypadku wykonywania tego rodzaju biopsji oraz lepsze samopoczucie pacjenta po zabiegu. Wszyscy pacjenci, którzy mieli w dniu dzisiejszym wykonaną biopsję, są już dawno w domu. Nie ma potrzeby pozostawania w szpitalu po takim zabiegu. Jest to zabieg znikomo inwazyjny. Wynik histopatologiczny będzie decydował o tym, jakie dalsze losy takiego pacjenta będą.
Dzień dobry, nazywam się Sławomir Wiśniewski, mam sześćdziesiąt trzy lata. Przyjechałem z Elbląga specjalnie do kliniki Alfa. Dowiedziałem się, że tu jest tak zwana biopsja fuzyjna, czyli typowo celowana w dany, w dany gruczoł i tak dalej, który, który jest tam, z, ma swoje zmienne strony. Wcześniej przechodziłem biopsje normalne, tradycyjne, które było bardzo dużo ukuć, były niecelne. Przez kilka dni, nawet tygodni źle się bardzo czułem, dlatego y, trzy razy powiedziałem, że czwartym razem nie zrobię sobie tego. Jestem w tej chwili w klinice Alfa, zrobiłem sobie biopsję celowaną, tak zwaną fuzyjną, celowaną, z której jestem bardzo zadowolony. Nic mi nie jest, wszystkie miejsca, które były, zostały celnie trafione. Po zabiegu bezpośrednio piętnaście minut mogę iść spokojnie do domu. Nie ma, nie ma żadnych objaw, nic się nie dzieje.
Dzień dobry, mam na imię Mariusz. Przyjechałem do Alfa Clinic na biopsję fuzyjną. Jest to moja druga biopsja fuzyjna.
Zdecydowałem się na to, na te, te, tego typu biopsję, dlatego że jest precyzyjna i jest niemal stuprocentowa pewność, że wycinki pobrane są z miejsca wskazanego przez radiologów.